Cześć, jak wiecie, mówię o tych swoich przeczuciach i zapraszam Was na TikTok. Śmieszek, heheszek, konto drugie. Mówię tam o swoich przeczuciach, które w większości się sprawdzają. Powiem Wam dzisiaj jedną rzecz, albo kilka nawet. Uważam, że na Bliskim Wschodzie <clears throat> zacznie się coś poważnego i wtrącą się w to Amerykanie. I ja nie wiem, czy... Ja mam takie wrażenie, że jeżeli broń atomowa zostanie użyta, to zostanie użyta albo przez Stany Zjednoczone, albo przez sojusznika Stanów Zjednoczonych. I lub broń, która będzie w skutkach podobna do atomowej, ale <clears throat> bardziej stawiałbym na broń atomową. I po tym, jak to się stanie na Bliskim Wschodzie, być może, że to będzie grudzień, ale no dajmy pół roku. Pół roku, tam 8-9 miesięcy. I za chwilę, jak to się stanie na Bliskim Wschodzie, to użyje tego Putin. Powie, wy możecie, ja też. Putin nie wycofa swoich wojsk po ataku na, znaczy po tych ćwiczeniach Zapad, tylko zaatakuje jakiś kraj. I moim zdaniem zaatakuje Ukrainę, odetnie ją po prostu od granicy z Polską, od Białorusi zejdzie na Ukrainę i moim zdaniem tam będą żołnierze państw tej koalicji, być może polscy, niemieccy, francuscy, ale to będzie tak, że będzie, nie wiem, 50 niemieckich, 5 francuskich i z 5-6 tysięcy Polaków. Taka będzie przebitka, że nas będzie dużo więcej. I oni tam zginą. Jeżeli oni tam pojadą, to oni tam zginą. I można by było powiedzieć, o, będziemy wciągnięci do wojny. Ja myślę, że nie. Ja myślę, że będzie tak, że oni tam zginą i wtedy to NATO zrobi krok do tyłu. Być może, że będą szukać jakichś argumentów na to, żeby Polskę wyrzucić z NATO, z Unii Europejskiej na przykład. Może stworzą zamieszki w Polsce planowane. Na przykład skłócić Polaków z Ukraińcami. Powiedzą, że u nas nie ma praworządności, my nie nadajemy się do kraju NATO i tak dalej, i tak dalej. I ja myślę, że Putin też na to gra, dlatego on bije po tych Ukraińcach W cywili, żeby wygonić cywili do Polski, a potem skłócić Polaków z Ukraińcami. I zobaczycie, że jak stanie się coś na Bliskim Wschodzie dużego, to Putin zrobi taki sam odwet albo gorszy tutaj, z tej strony Europy. Wydaje mi się, że to będzie Ukraina, bo kojarzy mi się skażenie terenów przy granicy białoruskiej, ukraińskiej. Ludzie z Ukrainy i z Białorusi będą uciekać. I my ich nie powstrzymamy. Zobaczycie.